Cześć, dziś pokażę Ci, jak zalogować się na swoje konto na Instagramie z innego telefonu. To bardzo proste. Jeśli nie chcesz, aby konto drugiej osoby zostało usunięte z tego urządzenia, pokażę Ci, jak możesz dodać swoje konto. Wchodzimy do aplikacji Instagram. Gdy jesteśmy już w środku, klikamy w zdjęcie profilowe na dole po prawej stronie. Teraz klikamy w trzy kreski w prawym górnym rogu. Przewijamy na sam dół. I klikamy w Dodaj konto. Teraz wybieramy Zaloguj się na istniejące konto. I następnie klikamy w Użyj innego profilu na Instagramie. Klikamy. I teraz możemy wpisać naszą nazwę użytkownika, adres e-mail lub numer telefonu. Oraz hasło. Klikamy Zaloguj się. W ten sposób będziemy zalogowani na innym urządzeniu. Bez usuwania konta, które już było zalogowane na tym telefonie. Do zobaczenia, dziękuję.